Witajcie! Nadrabiamy zaległości od innych Skibidi, ale mamy też informacje na temat Doom Studio i mam bardzo smutną dla was informację. Mamy też nowe przecieki od Doom Studio, dzisiaj się tym tematem zajmiemy. Zacznijmy od Skibidi Genesis, czwarty odcinek, który wyszedł. Zostawcie lajka, mam nadzieję, że zostawicie tu dużo lajeczków, bo nadrabiamy serię. Zaczynamy od czwartego odcinka od Chasing Skylera. Jest to youtuber, który reaguje na Skibidi Toilet. On tworzy swoją serię i to jest właśnie Genesis. Mamy czwarty odcinek. Patrzcie, Chief Clockman, ty. Szef zegarów tu jest, kurde, nieźle. Dał mu zegar jakiś. Ciekawe po co, żeby tutaj go używał do zmiany czasu, czy coś? Zatrzymania. Ty, on więcej ma tych budzików. Co to jest? A, tu zatrzymuje czas. Patrzcie ten zegar. Nieźle. I oni się tu biją z tym, nie? Żółty głośnik. O kurde, ty. Elektryczność? O kurde, ty, oni mają niezłe ulepszenia. <gasps> Odciął mu rękę, lol. Zatrzymał czas ten gościu, nie? Ten robot. O on. No i dobra, no ale to musicie go wbić mu coś. A on jest trochę poraniony. No chłopie, masz mało czasu, lepiej go rozwal. Okej, czyli skończył. A nie, on żyje. Myślałem, że ten żółty głośnik zginął, ale rękę no stracił, więc nie jest tak źle. Może mu ją naprawią albo coś. A gdzie reszta ekipy? Ten jeden zginął, to pamiętam. A, już nie ma dużo użyć, nie? No spoko odcinek, słuchajcie, one są bardzo krótkie i niewiele się tu dzieje, tak szczerze. My nie wiemy dalej, o co chodzi, nie? <laughs> No, mam nadzieję, że to zmienią. Słuchajcie, zajmiemy się teraz Doom Studio, ponieważ mamy nowy przeciek, który został udostępniony, jak widzicie, i tu wychodzi na to, że źle się dzieje. Bardzo źle się dzieje, bo tutaj widzę, że Tytan Tytan, jak widzicie, pamiętacie odcinek najnowszy, specjalny, gdzie właśnie wszyscy tytani praktycznie zostali zniszczeni, a tutaj to był w ogóle inny multiverse. Natomiast tutaj, w tym głównym, którego oglądamy od samego początku, no to jak widzicie, tutaj mamy, no coś jest nie tak z Tytanem Wiertło ulepszonym, przegrywa, ale pamiętajmy, że jak oglądaliśmy wcześniej te wszystkie rzeczy, to on ma jeszcze w zanadrzu jakieś ulepszenie, jakąś ewolucję i nie wiem, czy w tym odcinku właśnie, który będzie, nie dojdzie do tej ewolucji. Więc tutaj widzicie, mamy taki przeciek, jak widać leży, chyba obrywa. Nie mogłem. W ogóle to jest trochę naciągane dla mnie, że Tytan głośnik ulepszony, mamy Tytana wiertło i oni nie mogą sobie poradzić z tym jednym Skibidi Toilet. Naciągane strasznie, no moim zdaniem średnio to wygląda. Natomiast jeszcze jest jedna ważna rzecz, słuchajcie, zanim przejdziemy do Dark Zone'a, bo wyszedł 23 odcinek. Moi drodzy, seria Skibidi Toilet od Doom Studio skończy się na 50. odcinku. Ile my tam mamy tych odcinków? Jak widzicie, tu mieliśmy podsumowanie sezonu. 38 odcinek jest tym najnowszym, więc jeszcze mamy 12 odcinków do końca całej serii i zobaczymy, co potem się będzie działo. Wydaje mi się, że one się w jakiś sposób połączą. Albo przejdziemy do tego multiświatu, gdzie właśnie widzimy w specjalnych epizodach. No nie wiem, co mają twórcy do powiedzenia. Może rzeczywiście dobrze, że ta seria się skończy, bo ona coraz gorzej się to ogląda. Jest tam za dużo takich wyimaginowanych postaci, którzy nie do końca mają, wiecie, tak nie pasują do końca do tego, co Boom tworzy, nie? I to tak dziwnie się ogląda. No ale cóż, zobaczymy. Po 50. odcinku już będzie koniec. Przejdźmy do Dark Zone'u, zobaczymy, co tam się dzieje, bo podobno nowi przeciwnicy, jak widziałem na miniaturce. Wszystkie, więc obejrzymy. No dobra, zobaczymy. To jest jakiś wielki chaos panuje, nie wiem, ja chyba 22 nie oglądałem, ale to słuchajcie, zazwyczaj robię tak, że wszystkie odcinki macie na Brod Reaguje 2, tam jest cała kompilacja tych reakcji. Oczywiście ja nagrywam reakcję drugi raz, żeby to nie było to samo do końca, tak, że jak na przykład nagram tu reakcję na 23, to na ten kanał drugi też nagram na 23, żeby była inna reakcja, nie? I tam jest aktualizowane to na bieżąco, więc będziemy musieli nadrobić Dark Zone'a. Bo tu nie wiem do końca, co się wydarzyło. Ty, czekajcie, może wejdziemy. Może wejdziemy. Fajnie, że to jest 4K, bo to nam dużo daje, ale... Chociaż ja widzę, że sezon 5 oglądałem, to szczerze to nie wiem, co tu się dzieje, już zapomniałem.
Ty, co to te kamery się jakoś wzmocniły? Ty, tam jest telewizor, widzieliście to? Ty, ktoś tu idzie. Że się dali tak zaskoczyć tymi helikopterami, ty. Bez sensu trochę. Jezu, co to jest? A oni uciekają chyba, nie? Oni chyba uciekają z tego miejsca. Ty, coś tam świeci, widzicie to? Głaz przy ten, jego nogę przytrzasnął. Jezu, co to jest, ty? Co tu się dzieje, ty? Też się pojawi... Jasny gwint, co to jest? Co to jest jasny gwint? Lampa Gina normalnie. Nie, no nie wierzę. Co tu się dzieje? Jezus Maria, co to jest? LOL? Nie, no to już się robi dziwne, naprawdę. Już wcześniej było dziwne, ale teraz to już jest hiper dziwne. Co to kurde jest za jakiś imbryczek do kawy? Jasny gwint. <laughs>